Wiemy doskonale, że naszym podstawowym powołaniem jest powołanie do świętości. I tę prawdę każdego dnia chcemy odkrywać. Tę rzeczywistość podpowiada nam także Kościół. Kiedy wpatrujemy się w pontyfikat świętego Jana Pawła II, to możemy zobaczyć, jak wiele osób, które poszły za Chrystusem, kanonizował i beatyfikował. Po to, byśmy zrozumieli, że każdy człowiek jest powołany do tego, aby żyć w przyjaźni z Panem Bogiem, aby naśladować Chrystusa i osiągnąć Królestwo Niebieskie. I dlatego też święty Jan Paweł II dokonywał tych spraw po to, by nam pokazać, że ubodzy i bogaci, majętni, ci, którzy są dobrze wykształceni, ci, którzy żyją w małżeństwie, w kapłaństwie, także w służbie zakonnej, każdy człowiek może zostać świętym. I my to wielokrotnie już słyszeliśmy. Ale trzeba nam to nieustannie przypominać, żeby rozpalić sobie światło. Ogień, który nas umacnia w tym, aby podążać z Chrystusem i za Chrystusem. W dzisiejszym fragmencie Ewangelii według świętego Mateusza słyszymy najpierw o tym, że Jezus jest światłem, że przyniósł światło, aby oświetlić mrok. Pierwszym etapem podążania do świętości jest uznanie naszej grzeszności. Nie będzie to możliwe bez owego światła, bo tak jak nie widzimy nic, gdy jest ciemno, tak światło jest potrzebne, żeby zobaczyć. I dlatego światło łaski Pana Boga jest nam potrzebne do tego, żebyśmy zobaczyli nasze słabości, ale nie po to, żebyśmy byli smutni, nie po to, żebyśmy chodzili przygnębieni, nie po to, żeby nas złamać i żebyśmy ulegli rozpaczy, ale po to, żeby z tych grzechów się wyzwalać. I nie swoją mocą, ale dzięki łasce Pana Boga.
To jest tak, jak idziemy do lekarza, by dowiedzieć się, co nam dolega, gdy na przykład odczuwamy jakiś ból i dzięki temu, że poznaliśmy naszą chorobę, możemy się z niej wyleczyć przy pomocy lekarza. Tak samo jest w życiu duchowym. Kiedy poznamy swój grzech, przy pomocy tego najlepszego lekarza duchowego, czyli Jezusa Chrystusa, możemy odzyskać zdrowie duchowe. I to jest ta pierwsza sprawa dotycząca świętości. A później jest i druga. To zaufanie. Zaufanie Bożemu Miłosierdziu. Ponieważ dzięki właśnie tej łasce możemy ufać, że Pan jest przy nas, że nas nieustannie wspiera, że On nas wyzwala z grzechu po to, byśmy byli prawdziwie dziećmi Bożymi. I te dwa aspekty się wzajemnie przenikają. Uznanie swojej słabości, swojej grzeszności przy równoczesnym zaufaniu Panu Bogu. I wtedy odpowiadamy na to, co mówi Pan Jezus w tym, można powiedzieć, zasadniczym zdaniu dzisiejszej Ewangelii, ponieważ jest to zdanie w centrum, a mianowicie Jezus do nas mówi: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Czyli odrzućcie grzech po to, by żyć dla Królestwa Bożego. I do tego zostaliśmy zaproszeni. I później Jezus to konkretyzuje, kiedy spotyka najpierw Piotra i Andrzeja, później Jakuba i Jana. Przychodzi do nich i mówi wprost, po imieniu. Można powiedzieć, dlatego ewangelista wymienia imiona poszczególnych apostołów, byśmy zrozumieli, że Pan Jezus zwraca się konkretnie do danej osoby. Bo przecież imię stanowi istotę człowieka. I dzięki temu, że Jezus właśnie do nich mówi, Jezus do nich przemawia, oni odpowiadają na Jego zaproszenie. Natychmiast zostawili sieci i poszli za Nim. To słowo natychmiast ma tutaj szczególny wydźwięk, że zaufali Mu i poszli. I my też za każdym razem, kiedy przychodzimy na Eucharystię, chcemy natychmiast wybrać Chrystusa do swojego życia. Chcemy Go postawić na nowo w centrum naszego postępowania.
Ale równocześnie przybywając na mszę świętą, dziękujemy Panu Bogu, że nas obdarzył tak wielką łaską, że możemy poznawać swoje słabości, swoje grzechy przy równoczesnym doświadczeniu Jego łaski i przez to, że do nas się nieustannie zwraca po imieniu. Ale ktoś zapyta, gdzie możemy usłyszeć głos Pana Boga? On mówi do nas poprzez swoje słowo. Za każdym razem, kiedy jesteśmy na Eucharystii, słuchamy tego, co do nas mówi Pan Bóg. I dzisiaj Kościół nam chce po raz kolejny przypomnieć tę prawdę poprzez Niedzielę Słowa Bożego. To w 2020 roku została ta niedziela ustanowiona po to, żebyśmy umiłowali Słowo Pana, by to Słowo nas dotykało, przemieniało. I dlatego, kiedy mówimy o świętości, to potrzeba nam zrozumieć, że to Słowo, które nam daje Pan Bóg, ono jest tą lampą pośród ciemności naszego życia. I dlatego możemy podjąć konkretne wyzwanie. Możemy w sposób szczególny w tym tygodniu pochylić się nad Słowem Bożym. Ale ktoś powie, tylko w tym tygodniu to może być dla nas taki początek, a później kolejny tydzień, kolejny tydzień i tak przez całe życie. Żebyśmy zafascynowali się Słowem Pana Boga, żeby ono nas prowadziło, żeby ono nas, można powiedzieć, kierowało w danym momencie przy różnych sprawach naszego życia. Wiara rodzi się z tego, co słyszymy, a tym, co słyszymy, jest Słowo Chrystusa, mówi święty Paweł w liście do Rzymian. Jezus zwracał się poprzez Słowo do apostołów i na Jego słowa oni zostawili sieci i poszli za Nim. My też na Jego Słowo chcemy dążyć do świętości każdego dnia. Dlatego módlmy się o łaskę umiłowania Słowa Bożego poprzez otwartość serca na to, kiedy jest czytane podczas mszy świętej, a także niech Pan Bóg wzbudzi w nas pragnienie czytania Słowa Bożego także w domu, albo podczas jazdy do pracy, kiedy podążamy właśnie tramwajem czy autobusem, czy gdy gdzieś podróżujemy, żeby to Słowo nam towarzyszyło, bo to Słowo jest żywe i pragnie przenikać do serca naszego. I kiedy ono dotknie naszego serca, wtedy rozpoczyna się budowa Królestwa Niebieskiego w naszym sercu, a później my, odpowiadając na wolę Pana Boga, budujemy Królestwo Boże w tym świecie.